Czy możemy... I tam potem następuje pytanie. A moja najczęstsza odpowiedź jest, to zależy. Cześć, mam na imię Arek, w ALDI pracuję na stanowisku menedżera do spraw bezpieczeństwa informacji. To naprawdę nie jest łatwe do opisania, bo możliwe jest, że każdy mój dzień wygląda trochę inaczej. Są umowy wszelakiego rodzaju, ale też dbam o to, żeby u nas w ALDI te dane, które my mamy, były przechowywane, były przetwarzane zgodnie z zasadami, które mamy, politykami, no i przede wszystkim zgodnie z prawem. Ktoś przychodzi z pomysłem, który jest innowacyjny, ale niekoniecznie zgodny z przepisami, no to jakby tutaj też moje zadanie jest, żeby wytłumaczyć, dlaczego czegoś nie powinniśmy robić. Pisanie procedur, pisanie polityk, przegląd ich, ale też weryfikowanie, czy są przestrzegane. Krótko mówiąc, robienie audytów. W dwa tysiące szesnastym roku pracowałem w innej organizacji, stawiałem pierwsze kroki w tematach dotyczących ochrony danych osobowych. Wprawdzie wtedy już było wiadomo, że RODO wejdzie, bo ono zostało przyjęte w dwa tysiące szesnastym roku, ale były dwa lata przejściowe, żeby wszyscy mogli się odpowiednio przygotować i dostosować organizację. Zajmowałem się na początku czymś innym, a to było dodatkowe zajęcie. Chcąc zdobywać wiedzę, poszedłem na studia podyplomowe z zakresu ochrony danych osobowych. I w sumie od tamtego czasu zmieniłem pracę i to się stało moim głównym zajęciem. Dokumenty, dużo różnych dokumentów, przede wszystkim umowy, różnego rodzaju umowy, pomysły na różne projekty. Przechodzą też często pytania od koleżanek i kolegów, czy możemy, i tam potem następuje pytanie. A moja najczęstsza odpowiedź jest, to zależy. Trzeba faktycznie zwracać uwagę na to, co nam przychodzi w mailu. Nawet jeżeli wydaje nam się, że pisze do nas serwis streamingowy, że mamy nieopłacony rachunek i tam jest mała niedopłata zazwyczaj, bo to jest kilkanaście groszy na przykład, złotówka, ale wyłączą ci zaraz serwis, tak, jeżeli tego nie zapłacisz. I ta strona naprawdę wygląda profesjonalnie. Klikniesz, możesz zostać przekierowany na stronę banku, żeby tą złotówkę przelać. No ale to stroną banku nie będzie, tylko znowu jakąś podszywającą się tablicą, która też będzie bardzo dobrze i bardzo profesjonalnie wyglądać. No ale podasz swój login i hasło, dajesz dostęp oszustowi do swojego konta, raczej stracisz pieniądze wtedy. Możesz też stracić dostęp do swoich mediów społecznościowych. Wtedy ofiarami oszustwa mogą być twoi znajomi, twoja rodzina. Jest taki rodzaj oszustwa. Po dostaniu się na, na, na media społecznościowe oszust wysyła do kilku kontaktów z listy, najczęstszych kontaktów na przykład, tak? Wiadomość, pożycz mi pięć dych, mam, mam awaryjną sytuację, potrzebuję je na teraz, straciłem swój telefon, dlatego piszę do ciebie przez Facebooka, a wyślij mi go na inny numer telefonu. Jak z tym oszustwem, którego ja sam byłbym ofiarą. Wystawiłem fotelik i już po kilku minutach dostałem informację, że udało mi się ten fotelik sprzedać. Dostałem es em es a z identyfikatora O L X. W historii tego es em es a miałem poprzednie wiadomości od O L X przy poprzednich transakcjach.
Więc jakby była ciągłość, nie? W tej wiadomości był link, po prostu po wejściu w link pokazała się strona z podsumowaniem sprzedaży. Udało Ci się sprzedać fotelik, tu masz adres osoby, która kupiła. Wszystko jest oczywiście bezpieczne, bo to tylko przez, przez nasz serwis. Nawet można było się skontaktować z serwis deskiem, tak i zadać, zadać pytanie. Jedyne podejrzenie moje pojawiło się, kiedy zobaczyłem faktycznie adres tej strony. To nie był adres serwisu sprzedażowego, z którego korzystałem, tylko był przekręcony. Tam była literówka, jakby tutaj się zapaliła czerwona lampka. No ale z ciekawości, co się wydarzy, <laughs> poszedłem dalej, bo najbardziej ciekawiła mnie właśnie ta możliwość porozmawiania z serwisantem. Ale kontakt był i, i ta osoba mi pisała odpowiedzi, zachęcając mnie do, do tego, żebym przeszedł przez procedurę, tak, no bo sprzedałem ten fotelik, miałem tam tylko podać oczywiście dane swojej karty, kliknąć dalej, dostanę, dostanę pieniądze, ale chciałem ciągnąć dalej za język tą osobę, która tam była. Ale w, w pewnym momencie coś jej chyba poszło nie tak, bo, bo na tym czacie rozmowy napisała w języku obcym. Widocznie nie wrzuciła najpierw do translatora, a potem na czat, tylko od razu na czat jakby. No. Wysypała się. Jeżeli wyświetla Ci się, że dzwoni Twój bank, wcale nie jest powiedziane, że dzwoni Twój bank. Są narzędzia, które oszustom pozwalają się pod te identyfikatory podszyć. Możesz mieć w swoim telefonie bank, swój bank zapisany pod jakimś tam numerem, ale identyfikator połączenia przychodzącego pokaże Ci, to jest ten, że to jest bank, że to jest Twój bank. Taka organizacja, która nazywa się C E R T i N A S K. Można powiedzieć, że oni się zajmują bezpieczeństwem w polskim internecie. Mają na przykład regularnie aktualizowaną listę stron z zaszytym jakby niebezpiecznym, złośliwym oprogramowaniem. Że jest nudna. Ja się świetnie bawię, jak widzicie, przy, przy tej pracy. Zwracaj uwagę na w co klikasz. Nie, nie klikaj we wszystko, co widzisz. Nie używaj jednego hasła do różnych serwisów. Weryfikuj informacje. A informacje możesz sobie weryfikować na takich fajnych serwisach jak fake news kropka p l albo demagog kropka org kropka p l. Stałym wyzwaniem osób zajmujących się tą tematyką jest podnoszenie świadomości koleżanek i kolegów, z którymi pracują. Serwis Niebezpiecznik i serwis Zaufana Trzecia Strona. Czasami też zerkam na serwis Informatyk Zakładowy językiem trochę bardziej technicznym.